To nagranie jest dla Ciebie, jeżeli szukasz szybkiego i skutecznego sposobu, aby zmienić swój stan emocjonalny i aby przywrócić w swoim życiu chęć do działania, pasję do życia i pozytywne nastawienie. Witaj, piękna duszo, mam na imię Joanna i wspieram w odkrywaniu wewnętrznej mocy. I dzisiaj chciałabym Ci przedstawić bardzo skuteczny i bardzo krótki sposób, aby zmienić swoje nastawienie, aby przywrócić do swojego życia pasję, chęć do działania, który bardzo często stosuję, aby właśnie zmienić swój stan emocjonalny. Bo nie wiem jak Ty, ale ja ostatnio, właśnie szczególnie w tym takim jesiennym czasie, kiedy jest mało słońca, to znaczy często jest zachmurzone niebo, jest ponuro, to mam takie emocje w sobie, właśnie apatii, często smutku, często też szybko się irytuję z powodu różnych spraw, więc czasami mam takie wrażenie, że ja w ogóle funkcjonuję na baterie słoneczne. Czy Ty też tak masz? Bo wiem, że tak sporo osób ma. Więc to jest taki szczególny okres, aby pamiętać o tym, aby sobie pomóc właśnie w takich trudnych momentach. Dlatego, że nie wiem, czy się orientujesz, że długie przebywanie w takich niewspierających życia emocjach, a jakie to są emocje? Są to emocje wstydu, poczucia winy, lęku, złości, apatii, czy też jeszcze bardzo dużo innych emocji, które można właśnie zaobserwować też na mapie poziomów świadomości doktora Davida Hawkinsa, o której już wielokrotnie mówiłam. I właśnie dr David Hawkins pokazuje te wszystkie emocje niewspierające życia. One się znajdują na dole tej tabeli, poniżej poziomu 200. I są to właśnie emocje, które działają wbrew życiu, a nie nas właśnie przywracają do życia. Te emocje można nazwać również tak zwanymi emocjami przetrwania, czy też emocjami typu uciekaj, walcz albo się schowaj. Więc są to emocje takie pierwotne, które absolutnie są oczywiście bardzo potrzebne w naszym ciele i bardzo są nam przydatne w sytuacjach zagrożenia, kiedy jest jakieś zagrożenie zewnętrzne, jest jakiś drapieżnik, czy jest jakaś sytuacja katastrofalna, od której musimy właśnie uciec, musimy się bronić, walczyć albo się schować. I jest wszystko ok, jeżeli jakby przebywamy w tych emocjach przez krótki okres czasu. I wtedy nasz organizm może z powrotem wrócić do harmonii. Na przykład tak można zaobserwować to pięknie w świecie zwierząt, gdzie na przykład pasąca się, dajmy na to, sarenka, nagle dostrzega wilka, który się zbliża do niej i w momencie, kiedy ona go dostrzega, zaczyna uciekać, czyli właśnie jest w tych emocjach przetrwania. No i jak uda jej się od niego uciec i znowu zaczyna się paść, znowu zaczyna być w stadzie, to z powrotem Właśnie wraca do tych emocji, które wspierają nasze życie, które również są bardzo ważne przy wszystkich procesach w naszym organizmie, czyli są potrzebne do naszego trawienia odpowiedniego, do odpoczynku, do uzdrawiania siebie, a także są niezbędne do tego, aby w ogóle odpowiednio się regenerować w życiu. I właśnie tak to funkcjonuje w świecie zwierząt. No a co się dzieje w naszym świecie teraz? Bardzo często jest tak, że trwamy w tych emocjach przetrwania, w tych emocjach właśnie uciekaj, walcz albo się chowaj, nie przez chwilę, ale funkcjonujemy przez długi okres. I jak funkcjonujemy przez długi okres, niektóre osoby przez 24 godziny na dobę, i to się właśnie przejawia potem tym, że nie możemy spać w nocy, że sen jest bardzo płytki, jest bardzo niespokojny i tak naprawdę nigdy nie jesteśmy wypoczęci, to właśnie jak długo takie emocje przetrwania funkcjonują w naszym życiu, to one bardzo mocno destrukcyjnie działają na nasze ciało. No bo w momencie, kiedy jesteśmy właśnie w emocjach przetrwania, to chodzi o to, aby zapewnić naszemu ciału bezpieczeństwo. W związku z tym krew jest pompowana do naszych kończyn, aby właśnie uciekać albo walczyć, albo właśnie gdzieś się schować. I nasz umysł funkcjonuje tylko w taki sposób, aby odnaleźć drogę ucieczki albo schronienie. I w tym momencie wszystkie inne układy w naszym organizmie są jakby na drugim planie. One nie są w ogóle aktywowane albo działają w bardzo spowolniony sposób. To znaczy, że właśnie w takich momentach wtedy nie trawimy pokarmów właściwie. Wtedy nie dochodzi do odpoczynku, no bo jak mamy uciekać przed drapieżcą, no to wtedy przecież nie będziemy odpoczywać, leżeć, spać. Także nie dochodzi do wszelkich innych mechanizmów, które przyczyniają się do uzdrawiania naszego ciała. Jesteśmy wtedy bardzo narażeni, dużo bardziej na wszelkie czynniki świata zewnętrznego i nawet jeżeli w innej sytuacji, nie wiem, byśmy nie zachorowali, no to w momencie, kiedy cały czas funkcjonujemy właśnie w tych emocjach przetrwania, to lekkie wychłodzenie organizmu może spowodować już poważną chorobę. Dlatego, że po prostu nasze ciało nie odnawia się, nie regeneruje się odpowiednio, nie następuje samoleczenie. Nasz układ odpornościowy jest bardzo mocno osłabiony.
No i także oczywiście to wpływa na to, że nie możemy spać, że właśnie nie trawimy odpowiednio, więc często wiele właśnie schorzeń związanych z układem trawiennym jest właśnie związanych z tymi emocjami przetrwania. Ale także na przykład nie rozmnażamy się, czyli też osoby, które właśnie starają się na przykład o potomstwo, też mogą mieć problemy właśnie z zajściem w ciążę ze względu na to, że właśnie funkcjonują w emocjach przetrwania. Więc tak wszystko to biorąc pod uwagę, to myślę, że jest fajnym i takim racjonalnym pomysłem, aby jakoś sobie radzić z tymi emocjami. Co to znaczy radzić sobie? Aby zmienić ten stan emocjonalny. Dlatego, że tak jak powiedziałam, wszystko jest okej i wszystkie emocje są w porządku i nie chodzi tutaj o to, aby je w tym momencie tłamsić, zamiatać pod dywan, w ogóle na nie nie patrzeć i ich nie akceptować. Ja mówię o stanie takiego wydłużonego funkcjonowania właśnie w tych niewspierających życia emocjach. Natomiast jeżeli interesuje Cię temat w ogóle takiego akceptowania emocji, pracy z tymi emocjami troszkę w inny sposób, to na pewno bardzo Cię zapraszam do mojego poprzedniego nagrania. Umieszczę do niego linka pod tym filmikiem. A także bardzo ważne jest nagranie dotyczące pracy i uzdrawiania cienia, dlatego że często te emocje, które wypływają bardzo trudne jakby z nas i pojawiają się w naszym ciele, to mogą być właśnie emocje związane z naszym cieniem, z różnymi traumami, sytuacjami z naszego życia. I tą pracę z cieniem także umieściłam już w nagraniu na moim kanale na YouTube, więc też umieszczę linka do tego nagrania pod tym filmem. Natomiast, aby właśnie zmienić swój stan emocjonalny, aby wejść z powrotem na drogę właśnie przepływu, radości, energii, chęci w ogóle do życia i do działania, można wykorzystywać bardzo wiele sposobów i bardzo wiele technik. Ja bardzo mocno rekomenduję przede wszystkim technikę uwalniania emocji doktora Davida Hawkinsa, którą też umieściłam już dawno na moim kanale. Umieszczę do niej linka pod tym nagraniem, aby się teraz nie powtarzać, bo jest to rewelacyjna metoda, która świetnie zmienia w ogóle energetykę w naszym ciele i pozwala znowu tym emocjom przepływać. Kolejna technika, kolejna metoda, którą stosuję codziennie, to jest medytacja. Każdy ranek rozpoczynam od medytacji.
A szczególnie właśnie w pracy z takimi trudnymi emocjami, w zmianie tego trudnego stanu emocjonalnego, dobrze jest wykorzystywać medytację przywracającą przepływ i lekkość w życiu, która też jest na moim kanale, więc też umieszczę do niej linka pod tym nagraniem. I z tej medytacji można zarówno korzystać z samego rana, właśnie jak budzimy się z takim uczuciem, że nic mi się nie chce, że jesteśmy pozbawieni mocy, siły, energii do działania, więc ta medytacja może tutaj bardzo pomóc, jak również można ją wykorzystywać w ciągu dnia, w każdym momencie, kiedy właśnie czujesz, że potrzebujesz zharmonizowania, potrzebujesz właśnie spokoju i potrzebujesz nowego takiego wprowadzenia się w stan przepływu. Ja właśnie tak podchodzę do medytacji. Stosuję ją zarówno rano, jak i właśnie w ciągu dnia, wtedy, kiedy jej potrzebuję. Także świetne są najróżniejsze techniki oddechowe. Być może znasz już różne techniki oddechowe. Ja jeden sposób właśnie oddechowy umieściłam też w jednym z moich nagrań, do którego też umieszczę linka pod tym nagraniem. Tam przeprowadzam przez taką bardzo prostą technikę oddechową, która może bardzo dużo też zmienić w naszym ciele i możemy poczuć bardzo szybko relaks i w ogóle taką chęć do działania. A dzisiaj chciałabym Ci zaprezentować nowy sposób, o którym jeszcze nie mówiłam, a który też stosuję i poznałam go dzięki jednemu też z moich nauczycieli. Jest to sposób zaczerpnięty z jogi Kundalini. Są to tak zwane uderzenia w jodze Kundalini. Uderzenia to znaczy piąstkami będziemy uderzać w powietrze. Oczywiście, jeżeli będziesz miał ochotę, będziesz miała ochotę przyłączyć się ze mną do tego procesu, to najpierw opowiem, jak on w ogóle przebiega, a następnie zrobimy sobie praktykę. Więc Cię serdecznie zapraszam do kontynuowania tego nagrania. Więc o co chodzi w ogóle w tych uderzeniach z jogi Kundalini? Chodzi o to przede wszystkim, aby właśnie zmienić tą energetykę w naszym ciele, aby pozwolić tym emocjom płynąć, dlatego że każda emocja jest energią i energia ma to do siebie, że ona musi płynąć. Ona nie może zostać zablokowana w ciele, no bo wtedy doświadczamy właśnie różnych dyskomfortów w ciele. Więc właśnie metoda z jogi Kundalini, uderzenia jogi Kundalini polegają na tym, że siadamy sobie wygodnie, idealnie właśnie na jakimś twardym podłożu, na krześle na przykład, z wyprostowanymi plecami. Możemy się oprzeć, ale lepiej jakbyśmy po prostu utrzymywali prosto plecy. I tak sobie Robimy piąstki z dłoni. Trzymamy tutaj ręce przy ciele. Ważne, aby też ramiona były opuszczone, aby nie były podniesione. Więc tak trzymamy sobie tutaj piąstki przed sobą. I jest to technika, która jest połączona z oddychaniem. Co to znaczy? To znaczy, że na sam początek będziemy brać 3 głębokie oddechy i to będzie wdech przez nos, taki głęboki, a potem wydech przez usta. I potem kolejny będzie wdech i wydech przez usta. A ostatni wdech, ten trzeci, będzie do momentu zatrzymania, czyli robimy wdech i zatrzymujemy, nie robimy wydechu. I jak jesteśmy na tym wdechu i na tym zatrzymaniu, to w tym momencie zaczynamy właśnie nasze uderzenia. Czyli tak szybko jak możemy, zaczynamy uderzać powietrze przed nami do momentu, aż zabraknie nam powietrza. Do momentu, aż będziemy musieli zrobić wydech. I następnie właśnie kończymy te uderzenia, robimy wydech i robimy kolejny wdech przez nos i kolejne zatrzymanie. I znowu uderzenia tak długo, aż będziemy znowu ponownie musieli wypuścić powietrze. I znowu robimy wydech głęboki i ponownie głęboki wdech przez nos, zatrzymanie i kolejny, trzeci już ostatnia seria właśnie uderzeń pięściami. I jak skończymy, właśnie jak już będzie ten moment, kiedy potrzebujemy zrobić wydech po tym trzecim razie, to wracamy do normalnego oddychania, czyli już nie kontrolujemy naszego oddychania. Więc co, masz ochotę wypróbować tę metodę i zobaczyć, co się zmieni w Twoim ciele po wykorzystaniu tej techniki? Więc bardzo Cię serdecznie teraz zapraszam. Usiądź wygodnie, ale miej wyprostowane plecy, ręce w piąstki. No i możesz podążać za mną, ale oczywiście jeżeli poczujesz w którymś momencie, że chcesz wypuścić powietrze szybciej niż ja to zrobiłam, albo jeżeli chcesz dłużej je przytrzymać niż ja to zrobiłam, to podążaj za swoim ciałem. Tutaj nie chodzi o to, aby zrobiło nam się słabo, abyśmy nagle poczuli jakiś dyskomfort w ciele. Słuchaj swojego ciała i postępuj tylko tak, jak ciało w tym momencie na to pozwala.
Bo jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do bardzo płytkiego oddychania, to może być tak, że na początku ten wdech też będzie bardzo płytki i będziemy w stanie go utrzymać też dość krótko. Więc bardzo ważne jest tutaj nie oceniać niczego, nie oskarżać się, nie mieć do siebie żadnych wyrzutów, tylko po prostu zaobserwować, jak jest teraz. Następnym razem pewnie będzie zupełnie inaczej. Więc zapraszam. Siadamy, prostujemy plecy, zaciskamy piąstki i bierzemy głęboki wdech przez nos i wydech przez usta. I znowu głęboki wdech przez nos. I teraz wdech do zatrzymania. I kolejny wdech. I ostatni. I teraz przywróć swój oddech do normalnego trybu. Zobacz, jak twoje ciało teraz chce oddychać. I zaobserwuj, co się teraz w twoim ciele zmieniło. Co się zmieniło w twoim umyśle? Jak się czuje twoje ciało? I proszę, podziel się w komentarzu swoimi wszelkimi wrażeniami i doświadczeniami z tego procesu. Jestem bardzo ciekawa, czy ta metoda Ci się spodobała, czy będziesz ją stosować w swoim życiu, czy jest fajna, czy jest zupełnie Ci się nie podoba, też jak najbardziej. Takie komentarze też są mile widziane. To jest zawsze dla mnie informacja zwrotna, czy właśnie tego typu techniki też się Tobie podobają. Bo jest to jedna z moich ostatnio ulubionych metod właśnie, żeby przywrócić taką energię życiową do mojego ciała i aby na nowo poczuć właśnie chęć do działania, radość i taką pasję. A jak jest u Ciebie? Czy też właśnie poczułeś, poczułaś więcej radości, pasji, energii do działania?
I to można wykonywać tą technikę zarówno rano, jak i w ciągu dnia, kiedy właśnie czujesz nagle takie znużenie, apatię, czy w ogóle brak chęci do działania. Może właśnie ta metoda bardzo fajnie w takich sytuacjach pomóc. I także proszę, podziel się swoimi innymi metodami na zmianę swojego stanu emocjonalnego. Jak sobie radzisz? Jak Ty działasz? Co robisz? Jak postępujesz właśnie w momencie, gdy chcesz zmienić swój stan emocjonalny i chcesz przywrócić radość, lekkość, przepływ do swojego życia. Może właśnie Twoje metody zainspirują także innych, więc bardzo Cię serdecznie zapraszam do podzielenia się swoimi sposobami w komentarzu. A jeżeli to nagranie Ci się spodobało, to zostaw kciuka do góry, zasubskrybuj mój kanał, przekaż to wideo, może komuś się również przyda. A jeżeli chcesz mi postawić kawę, to skorzystaj z linka do Suppi, też go umieszczę pod tym nagraniem. A teraz bardzo Ci serdecznie dziękuję za uwagę i przesyłam Ci bardzo dużo miłości.